Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu, na polskim trójkącie.
Sister, czy ty na pewno musisz wracać do tego swojego Paryża?
Oj, nie jęcz.
O, tak mi dobrze z tobą.
Oj, nie jęcz. Przecież i tak wymusiłaś, żebym została dłużej.
O, dla mnie z tobą każde dłużej jest i tak za krótko.
To leć ze mną.
Ach, nawet nie wiesz, jakbym chciała.
To dawaj. Akurat tak się składa, że mam od mojego klienta 4 bilety na koncert London Symphony Orchestra na 12 maja w Londynie. Pójdziemy razem.
Ale jak w Londynie?
No ja często latam z Paryża na koncert i do Londynu, i do Wiednia. Uwielbiam tą kameralność Europy.
A ja za nią bardzo tęsknię.
No to przyleć. Najlepiej od razu do Londynu. To naprawdę świetna orkiestra. Będą grać między innymi Mahlera.
Czekaj, wydaje mi się, że ty mówisz o orkiestrze, w której gra Krystyny syn.
Jakiej znowu Krystyny? Jaki znowu syn? O, już nie mieszaj tego sosu. Daj mu się trochę pogotować. I nie tłucz tak tą przykrywką.
No dobra już. Ach, tak, ty nie znasz. To moja nowa znajomość od Dagmary. Ta Krystyna to jej licealna przyjaciółka. Wyobraź sobie, że spotkały się w Chicago po 40 latach.
<laughs> Zawsze to lepiej niż po 100.
A ta Krystyna to wiesz, miała sporo szczęścia. Przyleciała na 3 miesiące, żeby się trochę zająć córką, bo ta poroniła. I wyobraź sobie, że poznała faceta. Bardzo duże pieniądze. I w grudniu już się pobrali.
A jakie ona ma assets? Wiek, uroda, intelekt?
A, no nie wiem doprawdy, co faceci widzą w takich Krystynach.
No nie, żebym była złośliwa, ale zazdrościsz jej?
No wiesz, ja przynajmniej jestem artystką, a taka Krystyna?
No może właśnie to jest jej atut, że nie jest.
A, mniejsza o to. Zastanów się, Sabina, nad tym Londynem. Serio. I coś ci powiem. Nie cackaj się z tym Patelem, bo on się z tobą nie cacka. I wreszcie zacznij żyć swoje życie.
No jasne, powiedziała ta, co bardzo żyje swoje.
Oj, odwal się.
Ale przy okazji dopytam Krystynę o tę orkiestrę i tego Adama, jej syna. No co z tym mięsem?
Poczekaj, poczekaj, nie syp, ja już soliłam.
Ale to nie sól, tylko sproszkowany czosnek.
O, przecież mama taki dawała do sosu, pamiętasz?
No pewnie, ale wiesz, kiedy ostatni raz w ogóle jadłam mięso? A do tego jeszcze w sosie?
A weź, bo zamiast cieszyć się jedzeniem, to ty ciągle na tych hollywoodzkich dietach. Masz, spróbuj.
Pycha. Bo cieszyć się jedzeniem to można, jak się ma 20 lat.
Sapcia? Znowu zaczynasz jęczeć na temat wieku?
Nie mów do mnie, sapcia, bo ci się odwdzięczę i wusią. A poza tym nie jęczę, tylko stwierdzam fakt. A cieszyć się w ogóle to można, jak się zasłużyło.
Ech, ale cię ten nasz ojciec przeorał.
Bo ciebie niby nie.
Ja się tak nie dałam jak ty.
Jesteś silniejsza, a poza tym on cię traktował inaczej niż mnie.
<laughs> Bo mnie uważał za głupszą. To ty byłaś prymuską. Duma rodziny, na pokaz. Do samej śmierci gderał, że powinnaś zostać na uczelni, dokończyć doktorat i nie wiadomo co tam jeszcze.
No, strasznie zawiodłam tatusia.
Ty poważnie mówisz?
No coś ty.
Przestań w końcu rozpamiętywać. Ojciec to już na szczęście duch przeszłości.
Ale ja nie rozpamiętuję.
Tylko co robisz?
Zastanawiam się czasami. Wiesz co? Kiedy ostatni raz dzwoniłam w jego urodziny, to chyba nawet się ucieszył. Ale później oczywiście zapytał, w jakim znanym światowym miejscu można zobaczyć malarstwo jego sapci. No i się zaczęło.
Bezwzględny wobec nas aż do śmierci. A ty głupia, że się tym znowu przejęłaś.
Nie mów tak do mnie, wcale się nie przejęłam.
Oj, no dobrze, już, przepraszam. Chodź, siadamy do jedzenia.
A sałata i wino?
No przecież tu jest. Dawaj kieliszki i sztućce, a ja nakładam i jemy.
Gdzie? W kuchni?
Pewnie.
<laughs> No dobra, ale wiesz, co on by powiedział?
Skoro do moich córeczek nie dociera, że damy nie jedzą w kuchni, to kolacji dziś nie będzie. Jazda do łóżek.
Jak ja go wtedy nienawidziłam.
Ja też. Zresztą nie tylko wtedy. Podrzędny atasze kulturalny sadził się, jakby był ambasadorem.
A mama go w tym jeszcze utwierdzała.
No nie przesadzaj, przecież nie jeden raz go wyśmiała.
Ale jak przychodziło co do czego, to zawsze trzymała jego stronę, choć ją zdradzał, bił i poniżał. A przed światem zawsze trzymała gardę i pamiętasz tą nadętą wielkopańską manierę.
Oj, przestań się czepiać matki, bo co miała robić, jak i tak nikt by jej nie uwierzył. A poza tym całe to towarzystwo było o, je i wszystko przez bibułę.
No i ty jak ona, bo czym skorupka za młodu nasiąknie.
Weź przestań.
Nie pamiętasz, jak ci kazał popisywać się przed tym palantem z jakiegoś konsulatu? Fruwałaś w baletkach po salonie, aż furczało.
A ty skąd wiesz? Przecież stłukł cię wtedy i zamknął w pokoju.
Skleroza? Przecież sama mi opowiadałaś, jak musiałaś na puentach piruety kręcić.
Oj, przestań, nie chcę tego pamiętać. Chociaż trudno zapomnieć, jak nas budził w środku nocy i kazał robić porządek w bieliźniarkach.
Siostra, a nie myślisz, że nasz stary to był szpieg?
Co? <laughs> Jaki znowu szpieg, wariatko? Za dużo filmów się naoglądałaś. Och, lepiej dolej nam wina.
Smakuje ci, co?
Tak, tylko nie wiem, czy dlatego, że takie dobre, czy dlatego, że z francuskimi czasami wolności mi się kojarzy.
Pewnie jedno i drugie. A wiesz, że ja go zapytałam?
O co?
No, czy był tylko tym attaché, czy miał też dodatkowe, że tak powiem, państwowe zadania?
<laughs> Co? Kiedy?
A kilka lat temu.
Uderzył cię?
No pewnie zamachnął się, ale go wyśmiałam. Żałosny staruch. Żałuj, że nie widziałaś jego miny, jak powiedziałam, że już nigdy więcej.
Chyba nie żałuję. I daj już spokój. O czym my tu w ogóle rozmawiamy?
O tym, że może nasze życie byłoby lepsze, gdybyśmy miały innego ojca.
Bo co?
Bo nie przyciągałybyśmy podobnych do niego facetów.
Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty.
Ale Kasiu, moja najdroższa, dlaczego tak krzyczysz?
Ty się jeszcze pytasz, dlaczego ja krzyczę?
No pytam, bo nie wiem, co ci zrobiłem, że ty nagle do mnie tak...
A podajcie ty oszuście jeden.
Ale jak to oszuście? Dlaczego oszuście? Ja z tobą uczciwie, jak na spowiedzi.
Nie bluźnij.
Chodzi o to, że Kryśka ci powiedziała, że trochę pije.
Jak piję? Ja tam nie godą swoją siostrą i z tobą też nie będę.
Kasiu, ale dlaczego?
Bo twoja matka otworzyła mi oczy i powiedziała, jak jest.
Ale co matka, co jak jest?
Nie dzwoń do mnie więcej.
Jak to nie dzwoni, jak oszuście, no co to jest?
Mamo, gdzie mama jest?
W kuchni, synku, rozbieraj się i chodź.
Musimy porozmawiać.
W butach wlazłeś? A uciekaj mi stąd. I przy drzwiach zdejmij. Podłoga świeżo myta. No już, już.
Mamo, czy mama powiedziała...
A co to za wydziwione skarpety?
No co, no dostałem.
Chyba w cyrku takie dawali.
Czy mama mi pozwoli coś powiedzieć?
A pewnie, że pozwolę, jak będzie pora na gadanie, a teraz jest jedzenie. Chodź tu ręce myć i do stołu trzeba siadać. Nie chlap mi tu, masz ścierkę.
No,
Zobacz no, Krystuś, twoja ulubiona zupa już gotowa. Czujesz, jak pachnie?
a czuję, czuję, ale czy mama może...
Bierz łyżki, talerz i do stołu. Tylko uważaj, żebyś po drodze nie rozlał. Ech, jak to dobrze, że możemy razem zjeść obiad. Sami, we dwójkę. Jak u nas w Bytomiu, jak w domu.
No ta... A Agnieszka gdzie?
A do kina gdzieś z Krzyśkiem poszli czy coś. No jak tam zupka? Pewnie, że nie taka jak w domu, bo to mięso i te jarzyny to nie takie jakieś amerykańskie.
No. A nie, ta grochówka to nawet lepsza, bo na lokalnej śwince... Mamo, co mama powiedziała Kaśce?
Ja?
A widzi mama kogoś tutaj jeszcze?
A co to za odzywka do matki?
Mama nie zmienia tematu, bo ja grzecznie pytam.
Ale o co?
O to, co mama powiedziała Johna siostrze.
A bo ja niby z nią się widziałam? Kto ci taki głupot nagadał?
Przed chwilą Kasia nazwała mnie oszustem, bo rzekomo mama jej na mnie otworzyła oczy.
Oj, synku, sam widzisz, jaka ta Kaśka głupia. Przecież takiego uczciwego chłopa to w całej Ameryce ze świecą szukać.
A niech mama nie kombinuje, ja mamę znam. Nie jedną kobietę już mi mama ostraszyła, ale na tej naprawdę mi zależy.
Zależy? A ty co, smarkaty giździe, jakbyś bab nie znał? Tylko czyhają na porządnych i uczciwych chłopów, żeby się potem podczepić i tylko na nich żerować.
Dosyć tego. Albo mama mi powie, co dokładnie mama jej powiedziała, albo mnie mama więcej nie zobaczy.
O Matko Boska! O, o, o,
A mama co? Te numery znam.
o, ciśnieniomierz, szybko, w pokoju na górze.
Mama uważa, bo żyłka mamie pęknie.
Daj mi wody.
Okej.
O,
Okej, proszę bardzo. Niech mama się napije i mówi prawdę.
o, o. Ty serca do matki nie masz. Ja się duszę. Zaraz zemdleję. O,
Niech mama oddycha, tylko nie tak szybko. Mama się uspokoi.
o Jezu, to chyba serce. O, bo tu piecze. O tu.
Och, cholera, dzwonię po pogotowie.
Nie, nie karetkę, bo kto za to zapłaci? Po Kryśkę dzwoń.
No nareszcie! Ile można siedzieć w łazience?
A co ty taka zła jak osa?
Nie mogę dodzwonić się do Maćka i nie wiem, czy pamiętał o rozliczeniu podatków. Poza tym, co się z nim dzieje, że na kolejne święta został w Polsce, a powinien wrócić do domu?
Majusia! Zakochał się, to tam siedzi, a ty o dorosłego chłopa chcesz się martwić?
Nie zapominaj, że ten dorosły chłop to ciągle moje dziecko.
Och, a jednak serce matki nie da się pojąć rozumem. A może to i lepiej.
A poza tym krew chce mnie zalać z tą nową DON w robocie.
Z czym?
Głuchy jesteś? DON.
A co to jest?
No i tak mnie, Piotrek, słuchasz, no proszę bardzo.
Ale nie denerwuj się, Majusia, przecież ja na twojej pracy nie znam, a to skąd mam wiedzieć, co to znaczy?
Nie jeden raz ci mówiłam, że DON to Director of Nursing, nasza szefowa, młoda pielęgniarka, która podobno ma się znać na administrowaniu, ale nic nie wie na temat tej pracy. W ogóle pracy z pacjentem, cholera jasna.
A co ona ci zrobiła?
Mnie jeszcze nic. Ale inne doświadczone pielęgniarki, doświadczone, rozumiesz, przerzucasz z rejonu na rejon, jakby ulęgałkami żonglowała. I kobiety muszą jeździć kawał drogi, bo zmienia im pacjentów.
No, ale to takie prawo szefa, nie?
No nie wierzę.
No to co, ja też zmieniam rejony pracy moim chłopakom i przerzucam ich z roboty na robotę, bo najlepiej wiem, gdzie akurat są potrzebni.
Ty kontraktorkę chcesz porównać do pracy w hospicjum?
Nie, ale praca to praca i szef ma prawo decydować, co i gdzie pracownik ma robić.
Mój drogi, my nie z młotkiem i piłą pracujemy, tylko z ludźmi. Opiekujemy się terminalnie chorymi, ty troglodyto, ty.
No, teraz to już przesadziłaś, Majka.
Prawem szefa nazywasz utrudnianie pracownikom życia? Wiecznie niezadowolone babsko, codziennie coś, jakby lewą nogą wstawała.
O, przesadzasz, przesadzasz.
Zwiększa ilość wizyt bez przerwy, chyba po to, żeby zajeździć pielęgniarki, które nie mają płacone od wizyty, tylko są na pensji. Naciska na robienie wszystkich możliwych raportów na gwałt. Co chwilę wydzwania, że coś potrzebuje natychmiast. I weź rzuć to wszystko i podawaj jej, jak akurat jesteś u pacjenta.
No to wiesz co ty, no nie wiem, może idź pracować do jakiegoś szpitala czy coś.
No i powiedział, co wiedział.
No to co mam zrobić?
A daj mi święty spokój. Nic.
Nawet normalnie porozmawiać z tobą nie można.
No jak nie można? Przecież rozmawiamy.
Rozmawiamy? Rozmowa jest wtedy, jak jeden drugiego słucha.
No ale ja słucham.
No i z tego słuchania takie głupoty gadasz.
Jakie głupoty? A poza tym mogę powtórzyć, co mówiłaś.
Tak? To powtórz.
No, że się czepia, no i że zmienia rejony i każe coś podawać u pacjenta.
No właśnie. I tak można na ciebie liczyć.
Wiesz co? A może ty tak nie lubisz tej nowej, bo do ciebie podobna?
Że co, proszę?
Że też zawsze szukasz dziury w całym, że jesteś wiecznie niezadowolona i że o wszystko się czepiasz.
To nazywasz czepianiem się? A podatki rozliczyłeś? Z adwokatem imigracyjnym się skontaktowałeś? A listwę w łazience przykleiłeś? Czy mam wyliczać dalej?
No i do tego jesteś jak Najwyższa Izba Kontroli.
No ktoś w tym domu musi być głową i szyją.
A ja to co, przepraszam bardzo?
A domyśl się, to też na D.
Powiem ci, że nie myślałem, że tak się wzruszę na tym filmie.
Co nie? Słuchaj, mnie to aż się łezka zakręciła.
No a poza tym to mocno budujące, że wszystko zrobione przez naszych, przez tutejszych emigrantów i w końcu jakiś kawałek prawdy o nas.
Prawda?
I do tego ten symboliczny tytuł na polskim trójkącie. Muszę Piotrkowi Majce powiedzieć, żeby poszli do kina.
Na polskim trójkącie. No fajna ta piosenka, co nie?
No fajna.
I muza, i słowa.
Ta. Też mógłbym ci jakąś piosenkę napisać.
Najwyższa pora.
Kochanie, dla ciebie wszystko.
<laughs> No, przyjemnie czasami zjeść poza domem, co nie?
No. I nareszcie sami.
No wiem. Też już jestem zmęczona naszymi gośćmi.
A, jeszcze trochę wytrzymamy. Słuchaj, a zabrałaś babcię Zytę w końcu do polskiej restauracji?
No nie, no jakoś się nie złożyło. Ale może w tygodniu razem byśmy ją wzięli, co?
A wiesz co, szczerze mówiąc, nie mam ochoty na towarzyskie spotkania. Chciałbym do końca maja załatwić sprawę z tą moją operacją.
Krzysiu, wiesz co? No właśnie, chciałam cię prosić, żebyś jednak poszedł po second opinion.
No co? A nie ma sensu, co prawda za Godlewskim jakoś szczególnie nie przepadam, ale już zdecydowałem mu zaufać. Niech operuje. I to jak najszybciej.
No rozumiem, ale przecież wiesz, że zawsze warto sprawdzić z drugim lekarzem. Sabiny mąż jest podobno świetnym urologiem w Northwestern i może cię już przyjąć w tym tygodniu.
Ech, daj spokój, Agniecha. Ja już sobie to wszystko przemyślałem i nastawiłem się mentalnie. A poza tym chcę to mieć jak najszybciej za sobą. Do żadnego innego lekarza nie pójdę. Koniec, kropka.
Tylko widzisz, Krzysiu, nie myślałam, że życie mnie zmusi,
Do czego? Co jest?
a że będę ci to kiedykolwiek musiała powiedzieć.
No ale co?
No to, że nie możesz operować się u Godlewskiego.
Bo?
Bo właśnie z nim byłam w ciąży.
Wysłuchali Państwo 60. odcinka Słuchowiska na Polskim Trójkącie. W słuchowisku wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Anna Czerwińska jako Majka Miłosierska, Jadwiga Rupp jako Oma Zyta, Iwona Duszek jako Sabina Sabatier-Patel, Anita Modrzejewska jako Iwon, Anna Granat jako Kaśka, Piotr Kukuła jako Krzysztof Jackowski, Tadeusz Wiczkowski jako Piotr Świętoch, Adam Glinka jako Krystek. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Montaż i udźwiękowienie Jarosław Gołofit. Aranżacja dźwięków między scenami Maciej Skwierawski i Jan Zieńko. Piosenkę tytułową do muzyki Jana Zieńki i słów Piotra Kukuły śpiewa Ania Włoch. Produkcja wydawnictwo Evergreen. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwo evergreen.com pod zakładką Słuchowisko, na stronie facebookowej na Polskim Trójkącie, na YouTube i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów. Sponsorami tego odcinka byli dr Arkadiusz Grochowski, Klinika Leczenia Bólu 630 372 5801, psychoterapeuta Lech Konrad Figurski 630 335 16 86.